Dane są funkcje liniowe f od x równe 3x plus 12 oraz g od x równe minus 2x minus 4. Oblicz iloczyn miejsc zerowych tych funkcji. Podpunkt A. No to liczymy sobie miejsca zerowe. No to dla f od x równej 3x plus 12 wstawiamy tutaj 0. Mamy 0, to jest 3x plus 12. 12 na drugą stronę, czyli minus 12 to jest 3x. Dzielimy przez 3x to jest minus 12 trzecich, czyli x to minus 4. Sprawdzamy drugie miejsce zerowe, czyli g od x przyrównujemy do 0. G od x to było minus 2x minus 4. Wstawiamy tutaj 0, 0 to jest minus 2x minus 4. Na drugą stronę 4 to minus 2x, dzielimy przez minus 2, x to jest 4 minus drugie, czyli minus 2. I bierzemy iloczyn miejsc zerowych, niech to jest x1, a to x2. Zatem x1 razy x2 to jest u nas minus 4 razy minus 2. Iloczyn liczb ujemnych jest dodatni, 4 razy 2 to jest 8. Podpunkt B. Wyznacz współrzędne punktu przecięcia wykresów tych funkcji. To po prostu tam, gdzie się funkcje zrównują ze sobą, tam się przecinają, czyli tam, gdzie f od x równa się g od x, podstawiamy 3x plus 12 równa się minus 2x minus 4. X na lewo, liczby na drugą, czyli 3x plus 2x równa się minus 4 minus 12, czyli 5x to się równa minus 16. Dzielimy przez 5, x to jest minus 16 piątych, czyli x to jest minus 3 i 1 piąta. Bierzemy sobie teraz minus 3 i 1 piątą, podstawiamy tu lub tu, nie ma znaczenia gdzie, czyli f od minus 3 i 1 piątej jest równe g od minus 3 i 1 piątej i to będzie po podstawieniu 3 razy minus 3 i 1 piąta plus 12. 3 razy 3 9, czyli mamy minus 9 i 3 piąte plus 12, czyli to jest tak naprawdę 12 odjąć 9 i 3 piąte, zostaje nam 2,2 piąte. Czyli punkt ten, nazwijmy go punktem P, ma współrzędne x oraz y. Na x to jest minus 3 i 1 piąta, na y to będą 2 i 2 piąte. I podpunkt C. Dla jakich argumentów wartości funkcji f są mniejsze od 3 i jednocześnie wartości funkcji g są większe od minus 2. Czyli chcemy, aby f od x było mniejsze od 3 i g od x jednocześnie większe od minus 2.
No to podstawiamy i mamy 3x plus 12 mniejsze od 3, 3x mniejsze od 3 minus 12, 3x mniejsze od minus 9, dzielimy przez 3, x mniejsze od minus 3 i minus 2x minus 4 większe od minus 2, minus 2x większe od 2, x zmiana znaku mniejsze od 1 po podzieleniu przez minus 2. Zaznaczamy na wspólnej osi. Chcemy, aby x były mniejsze od minus 3 i jednocześnie na osi x, x mniejsze od 1. Oto częścią wspólną jest ten obszar, czyli x należące od minus nieskończoności do minus 3.